Spotykamy się na jednym z najważniejszych wydarzeń naszej branży, na Akademii Integracji AB. Targusa dzisiaj nie mogło tutaj zabraknąć. Pokazaliśmy pełne portfolio naszych produktów, plecaki, torby, to, z czego Targus jest najbardziej znany, ale również akcesoria oraz dokstacje i rozwiązania do naszych podróży. Zaprezentowaliśmy również najnowszą kamerę All-in-One firmy Targus, która spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem do małych sal konferencyjnych. Już niedługo ruszamy z nowym programem partnerskim Empower i z tego miejsca już dziś chciałbym Was bardzo do tego programu zachęcić. Największymi zaletami naszego programu będzie przede wszystkim rejestracja projektów, benefity dodatkowe, które będziemy mogli przekazać naszym partnerom, akcje marketingowe i dostęp do wszystkich dokumentacji naszych produktów. Ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich partnerów do współpracy. Jestem do Waszej dyspozycji i do budowania nowego biznesu. Zapraszam.